I co potrafi zrobić waterjet? Tutaj mamy kompozyt. Jest to jak gdyby taki sztuczny kamień wytworzony, posklejany, zrobiony, jakiś sprasowany. Jest to takie tworzywo. Natomiast jest to zimne praktycznie jak kamień, kamień twardy jak kamień. Jest dużo twardsze, bo te literki, one są bardzo mocne i ciężko je w ogóle złamać czy cokolwiek z tym zrobić, a jest to materiał, a jednak nie, nie, nie dużej grubości. No i co, no po wycięciu te literki pozostają i pasują nam tutaj idealnie o, w te, w te otwory. Tutaj wielkie dzięki za, za to właśnie, a co zostało tutaj zrobione dla a, ojca mojego dobrego kolegi. A, zrobił to u siebie w pracy. Mają do dyspozycji taką maszynkę. A, poprosiłem go o właśnie tutaj wypełnienie tego a, nad tablicą, bo przy tych nagraniach teoretycznych widzieliście, nad tablicą była taka a, przestrzeń pusta. No i chciałem tam coś a, wstawić. Na początku miało być to nieco węższe i miało być to zrobione normalnie pol, a O, O, O i L miało być mniejsze i tak samo A troszeczkę większe i reszta o, dużo mniejsza, tak jak jest to w logu. Natomiast wyszło tak, jest super, a wielkie dzięki za to, o, jakoś tam się odwdzięczę, bo kawał dobrej roboty. No i mam i literki, i, i te szablony, więc mogę sobie w kilku miejscach to wykorzystać. Mam jeszcze jeden a, taki biały, leży tam pod ścianą, natomiast tamtego teraz myślę, chciałbym sobie zostawić po to, by na czymkolwiek później o, na jakiejś powierzchni przyłożyć sobie, przejechać sprayem. Cak, mam odbite sobie tak na szybko, wiadomo, nie będzie to jakieś super, a może nawet, może nawet będzie fajnie wychodzić. Jest to a, bardzo dokładność, bardzo dokładnie, więc to będzie widać na tym, ale wszystkie krawędzie są super, super płaskie. No i tej grubość cięcia tego jest, jest też nie, nie za duża. Mam nadzieję, że głos będzie też a, całkiem spoko, bo nagranie jest to takie nieplanowane w sumie, a mikrofonu nie mam zapiętego, jest tutaj mikrofon z kamery i tylko to co tutaj. No i dobra, to tyle. Ja lecę działać dalej i trzymajcie się do następnego razu.